Witam serdecznie. Słuchajcie, już dawno nic nie nagrywałem. Teraz mam właśnie trochę wolnego w pracy. Mam kilka godzin wolnego i chciałem coś nagrać. Powiedzieć Wam, co takiego nowego się działo, co przeżywam, jak wakacje, jak planszówkowo, jakie plany na, na ten rok szkolny. <clears throat> Zacznę od podziękowania, bo jak widzicie już no, po dłuższym czasie udało się dojść do ponad setki subskrybentów. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Cieszy mnie bardzo Wasze poparcie, to, że Wasze zainteresowanie. Mam nadzieję, że będą się Wam te filmiki, które będziecie oglądać, podobały. Też czekam na Wasze komentarze, bo nie ukrywam, kanał jest z jednej strony prowadzony z jakiejś tam wewnętrznej mojej potrzeby podzielenia się moimi spostrzeżeniami planszówkowymi, ale nie zamierzam uciekać od innych pytań. Jeżeli macie jakieś pytania albo o daną grę, co myślę o danej grze, albo jeśli chodzi o recenzję, która już nastąpiła i chcielibyście na przykład może zobaczyć jakiś stream, nagranie ro- pełnej rozgrywki danej planszówki, walcie śmiało, ale podobnie, no głównie znacie mnie na tym kanale jako, jako nauczyciela w Rolniku czy też w centrum. Jeżeli macie inne pytania albo inne propozycje, jestem bardzo otwarty. Teraz już YouTube zamknął tą możliwość nagrywania na żywo z telefonu, a jeszcze nie mam kamerki internetowej, także mógł to robić z laptopa, więc trudno o live'y, nie? Natomiast pewne pytania, odpowiedzi Q and A mogą nastąpić offline, czyli wy piszecie w komentarzach, a ja będę do tego się odnosił, tak? Na tym miejscu też chcę serdecznie pozdrowić wszystkich pierwszoklasistów, zwłaszcza klasę pierwszą T E K. Teraz byłem po lekcji z nimi i właśnie opowiedziałem, że będę coś nagrywał, także witam Was serdecznie. Co nowego u Łukiego, u mnie? No po pierwsze, dzisiaj trzydzieści pięć lat to jest dla mnie ogromna radość, satysfakcja, wdzięczność rodzicom, przyjaciołom, żonie, dzieciom, ale na samym początku trzeba powiedzieć o Panu Bogu, nie? Dlatego, że widzę, jak On stale mi błogosławi. Widzę, że On na, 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 nadaje mojemu życiu sens. I to jest fajne, ile rzeczy On mi dotąd dał, nie? I ile moich marzeń spełnił, nie? Dlatego na wieki będę wyśpiewywał miłosierdzie Boże, nie? I też tak mogę mówić o, o wakacjach, nie? Że, że były bardzo dobre. Mimo różnych wydarzeń, które mi się bardziej albo mniej podobały, mojego też zmęczenia pewnymi sytuacjami, tak? Wyjazdem do Irlandii, byłem u przyjaciela i na samym końcu powiem, bardzo dobrze spędziłem czas, tak? Dobrze, no. Myślę, że wakacje były fajne i też Wam chcę pokazać, co takiego planszówkowo na wakacjach się działo. Trzy sprawy.
Pierwsza to najmniejsza z gier, pożyczyłem od brata Jasia. Słyszeliście już wielokrotnie na kanale, jak mówiłem, Jaś, mój przyjaciel, ma brata Adama i pożyczyłem od niego grę Dixit. Wiecie, bardzo już znana, nie chcę mówić stara gra, ale naprawdę już nie jest to żadne novum. dwa tysiące dziesiąty rok, Spiel des Jahres, nie? Gra, gra roku, gra roku, ale przepiękna gra, nie tylko wydanie jest fantastyczne, ale tu chodzi o, o to, że ta gra ma w sobie pewną głębię wyobrażeń. Gra się przynajmniej trzy osoby. Ja podaję, mając swoje karty na ręce, jakieś skojarzenie, jakieś hasło, jakąś piosenkę, jakiś temat. Wykładam zakrytą kartę. Poszczególni gracze, dokładając z własnej talii, z ręki, wykładają jedną kartę zakrytą, którą jak najbardziej ma przypominać hasło, które ja podałem. Ja mieszam, ustawiam i reszta graczy teraz próbuje zgadnąć, która to była moje, moja karta, którą ja położyłem, pasująca pod to hasło. Jeżeli zgadną, otrzymują trzy punkty, albo ja też otrzymuję, no to zasady nie są te najważniejsze. Sama zasada, sama idea gry, gdzie mówimy o skojarzeniach, tak? Gdzie, ale też nie może być zbyt łatwe hasło, dlatego że jak wszyscy zgadną, to oni otrzymują po dwa punkty, a ten, który wypowiadał hasło, nic. Nie może być za trudne, bo jak nikt nie zgadnie, to również ci zgadujący dostają punkty, a ten, który wypowiadał hasło, narrator, nic. To jest pierwsza rzecz. Piękna gra, ja nie jestem w nią dobry, moje dzieci w nią, im dobrze idzie, fajne rzeczy wymyślają i udaje im się faktycznie to wszystko zgadywać, ale to tak planszówkowo kilka razy na wakacjach się prze, no, pojawiło. Inna sprawa, Cyklady. Również nie jest to najnowsza gra, tak? Nie, nie wiem, z którego roku ona jest, ale jest naprawdę bardzo dobra gra na taką rozgrywkę. Tu macie pudełko, coś będzie widać. Mapa wysp Cyklad starożytnej Grecji, mitologiczne stwory. Dosyć duża gra, tak na godzinkę, półtora, gdzie negocjacje następują w pierwszej fazie, licytuję, czyli mówię, u jakiego bo, bo, bożka, boga mitycznego chcę pozyskać łaskę. Jeżeli wygram licytację z innymi graczami o łaskę danego boga, mogę wykonać pewną akcję. Na przykład mogę poruszyć wojskiem, mogę zrekrutować wojsko, albo zrekrutować flotę, ruszyć flotą, zaatakować flotą. Mogę wybudować budynki. Mogę również nabyć filozofów albo pozyskać stwory mityczne, które też coś robią. A w grze chodzi o to, aby wybudować metropolię. Metropolię buduje się poprzez zbudowanie czterech różnych budyneczków.
albo poprzez pozyskanie czterech filozofów. Tak? I wydawałoby się bardzo prosta zasada, ale bardzo dużo głębi w tym. To znaczy yy, cały spór licytacji, co ja teraz zrobię, co ja dzięki temu będę mógł. Jak pozyskam wojsko, wojskiem będę mógł Ciebie zaatakować, dzięki czemu będę mógł na przykład pozyskiwać więcej pieniędzy. Więcej pieniędzy pozwoli mi natomiast na skuteczniejszą negocjację. Będę miał większy luz przy negocjowaniu, będę mógł Cię przebić. Tak? To tę grę kupiliśmy, moja rodzina, byliśmy, chłopcy moi byli zaproszeni na urodziny swojego kolegi i zamówiłem grę przez internet. I było napisane dwa trzy dni transport. Nadchodzi czas urodzin, a gry jeszcze nie ma. Tak? Myślę sobie, co tu robić, co tu robić. No to poszedłem do sklepu w Prudniku, polecam, bardzo fajny sklep na, na rogu koło pierwszego L O, koło placu, na placu Szarych Szeregów, krzyżówka Ratuszowej i Kościuszki. Pan faktycznie ma super wiedzę na temat planszówek, często dopytuje się o coś, rozmawiamy, poleca coś, yy, także naprawdę super sklep, super właściciel czy prowadzący ten sklep, polecam, Łukasz Wołczyk. Yy, no i poszedłem do niego i mówię, że jest taka sprawa, że kupiłem Cyklady przez internet, yy, czy nie mogę u niego kupić, dać w prezencie, a gdy przyjdzie przez internet, o, wymienić u niego. I człowiek się zgodził. Nie wiem, gdzieś tam jego otwartość i gotowość do pomocy mi mnie tak urzekła, że pomyślałem sobie, w sumie mogę tę grę kupić, nie? Mam wakacje, nic nie kupowałem, mogę kupić sobie fajną planszówkę. O niej dużo dobrego słyszałem. Słyszałem, jeżeli byście oglądali też y, kanały inne planszówkowe, Łukiego, y, Granie w chmurach, Game Troll T V, Gambit. Jak będziecie słuchać recenzji tych, tej planszówki, na pewno usłyszycie, że bez dodatku ona nie jest taka fajna. Powiem Wam, myślę, że dodatek, na przykład Tytani, tak się nazywa dodatek do tej gry, choć o Tytanach jeszcze będę mówił jako o osobnej grze, to faktycznie dodatek udoskonala grę, powoduje, że ona jest jeszcze lepsza, ale ta sama gra nie jest tania, około sto pięćdziesiąt złotych i ona jest bardzo dobra. Z dodatkiem jest świetna, tylko zastanówmy się, po co wydawać kolejne sto dwadzieścia złotych, sto pięćdziesiąt, dwieście złotych, nie wiem, strzelam, można na Ceneo e, zobaczyć, ile kosztuje Cyklady Tytani, żeby mieć super grę, jeżeli i tak, i tak, akurat w moim przypadku, to nie będzie najczęstsza gra, jaka się pojawia, tak? E, no, gram średnio raz, dwa razy w tygodniu w jakąś planszówkę. I gram w różne planszówki, żeby się nie znudziły. Nie gram za każdym razem w Cyklady. Mam no, bardzo dużo tytułów, więc czy konieczne jest teraz pozyskanie Tytanów, Cyklady Tytani? Jeżeli będę w to grał raz na miesiąc, na dwa, No, myślę, że nie ma takiej potrzeby. Novum tej gry, czyli te licytacje, zabieganie o, o to, co robić na planszy, jest na tyle ciekawe, że myślę, że wystarczy, żeby w to pograć raz na jakiś czas. Kolejna gra, czekajcie, schylę się. Byłem u przyjaciela, chrzestnego moich chłopców. Widzimy tutaj grę Runbound. To jest druga edycja. Najnowsza jest trzecia. Ta jest bodajże z dwa tysiące dziesiątego czy czwartego roku. Nie widzę teraz tutaj nigdzie opisu, ale to nie jest zresztą najważniejsze. Nie widzę. Jest trzecia edycja, pewnie lekko ulepszona, nowa szata graficzna, bo ta gra może nie jest nie wiadomo jak piękna, ale już kiedyś widziałem u Łukiego recenzję, że to jest gra, z którą mu się kojarzą planszówki, jak zaczynał w dzieciństwie. Nie? Nie, nie jest to jakoś pierwsza jego gra, ale jedna z tych, które faktycznie były pewnego rodzaju Kamilem, Kamilem, przepraszam, kamieniem milowym w poznawaniu planszówek. Dla mnie tą grą na pe-, taką grą na pewno jest właśnie Talizman, Magia i Miecz, jeszcze wersja papierowa, a nie tekturowa. Te, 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 te jeszcze lata dziewięćdziesiąte, czyli wielu z Was jeszcze nie było na świecie. O co chodzi? Celem gry jest pokonanie głównego władcy smoków. Gra planszowa, gra przygodowa na planszy. Bo mamy swoje figurki, rzucamy ciekawymi kośćmi, gdzie pokazane są zamiast cyfr to obrazki, dwa, trzy obrazki przedstawiające lasy, rzeki, bagna, wzgórza, równiny, góry. I w zależności, i rzucam pięcioma kośćmi z danymi rysunkami, w zależności od tego, jakie mam obrazki, o takie tereny mogę się poruszyć, by wchodzić na pola z przygodami. I tam losuję zazwyczaj jakichś wrogów, po pokonaniu ich mam punkty doświadczenia. Gdy uzbieram daną sumę punktów doświadczenia, wymieniam to na umiejętności. Więc bardzo szybko można dostawać nowe umiejętności i ta gra, powiem Wam, bardzo wkręca. Z kimkolwiek grałem, to wszyscy poczuli bakcyla momentalnie. Zagrałem z Sewerynem z koła planszówkowego, który raczej mi się kojarzył zawsze właśnie z grami euro, gry na punkty, gdzie pozyskujesz pewne dobra, wymieniasz pewne dobra, robisz pewne ruchy, uruchamiasz swój mechaniczek, że... Mechaniczek? To nie jest to słowo. Swoją, swój silniczek mechaniczny celem pozyskiwania jak największej ilości punktów, tak? A tu nagle taka gra przygodowa, nie wiedziałem, jak on się w tym odnajdzie i on nie chciał kończyć grę, nie?
Mieliśmy ograniczony czas, bo gra jest dosyć długa. Z Miłoszkiem za pierwszym razem, jak rozłożyliśmy, to graliśmy przez cały dzień z przerwami, ale to było około trzech godzin. Później pojechałem do Jasia i Adasia, właścicieli Dixitu. Graliśmy dwie godzinki. Później właśnie był Seweryn i Mateusz, przyjaciel przyjechał, pograliśmy sobie. Chciałem jeszcze coś innego pokazać, więc też graliśmy półtora godzinki. No i tak powiem Wam, bardzo wciąga-, nie chcę mówić uzależniająca, ale wciągająca gra, ta mechanika pokonywania wrogów, rzucania kośćmi. Sama walka jest bardzo ciekawa, masz kości yy, dziesięciościenne czy dziewięciościenne od zera do dziewięciu. Dziewięciościenne yy, wyglądają jak diamenciki. Yy, rzucasz dwoma takimi kośćmi, czyli rozbieżność może być od dwóch do dwudziestu, bo zero traktowane jest jak dziesięć, nie? I, i porównujesz swój wynik z, z wynikiem potwora i zwycięstwa pokonujesz, no jak rzucisz więcej, pokonujesz stwora, dostajesz nagrody, złoto, za które możesz kupować też w miastach pewne przedmioty, także no słuchajcie, bardzo fajna gra przygodowo R P G, R P G-owa. Wybaczcie mi za błędy jakieś słowne, już dawno nie musiałem dbać o piękno mowy. Miałem wakacje, dopiero teraz wchodzę do pracy z uczniami i tak na razie jest lajtowo, delikatnie, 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 delikatnie. Dopiero rozkręcamy się, mamy pierwsze lekcje takie poznawcze, trzeba ustawić też sobie dyscyplinę i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to jeśli chodzi o planszówki na wakacjach. Jak była ładna pogoda, to głównie basen, bieganie, rowery, piłka nożna, to były nasze zajęcia w tym czasie. Teraz już właśnie dzisiaj burza, brzydka pogoda się zaczyna, pochmurnie, mówię, pogoda planszówkowa, dobra pogoda, żeby przyjść, spotkać się, porozmawiać, pograć, zmiażdżyć, tak? Rozmawiałem dzisiaj z panem dyrektorem, Chruścielem w Zespole Szkół Rolniczych i tak mamy zgodę w tym roku również spotykać się u nas w szkole celem realizacji klubu planszówkowego albo w zależności od ilości chętnych i waszej, waszej determinacji koła planszówkowego. Jeżeli będzie mniejsze, po prostu będę robił dodatkowe zajęcie z planszówek, na które chciałem Was serdecznie zaprosić. Tak, gdy nie masz większego doświadczenia, jesteś ciekawy, przyjdź, zobacz, może akurat coś Ci się spodoba. Wiadomo, są planszówki większe, takie jak Mage Knight, i może uda się teraz na, na tym kole czy na klubie y, zagrać. Inna większa gra, y, Gra o Tron. No, Seweryn ma Grę o Tron, chciałby w sześć osób zagrać, także szykuje się kilkugodzinna rozgrywka, dwie trzy godziny trzeba mieć zarezerwowane. Także zapraszam serdecznie. Yy, dawajcie znać, wiecie, bo Nie ukrywam, teraz mam trochę dużo pracy i ciężko mi wejść w ten rytm pracy po, po wakacjach. Pracuję i w zespole szkół rolniczych, i w centrum, co powoduje, że mam no, mnóstwo godzin i gdy wracam do domu, jestem padnięty. A jeszcze do tego zadania chłopców, których na razie dotąd nie musiałem sprawdzać, jeszcze dają sobie radę, ale myślę, że już niedługo trzeba będzie usiąść i zobaczyć, jak tam im w szkole idzie, bo to tak, no mogą sami wszystko robić, nie? Ale od czego ja jestem? No właśnie, żeby pomóc, nie? Sprawdzić, zapytać, czy rozumie i tak dalej, nie? Większo, wiele dzieci to nie są dzieci głupie, nie? Tylko to są dzieci niedopilnowane, nie? Dzieci, które są puszczone samopas. I, i nie chcę tak robić z moimi chłopakami. Więc no, chłopcy, ich zajęcia dodatkowe. No i, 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 i faktycznie na razie czwartek mam wolny, nie? W czwartek nie mam żadnych innych zajęć, ani chłopcy, ani ja. Także, także myślę, że możemy reaktywować klub planszówkowy. Ja przejdę się jeszcze raz do pana wiceburmistrza i, i zapytam o, o finansowanie tego. Może lepiej byłoby znowu spotykać się w ośrodku kultury, nie? Dobra, to takich informacji planszówkowo-urodzinowych yy, i też życzenia. Najpierw życzę sobie wiary i, i miłości, tak? A wam spełnienia waszych marzeń. Yy, tego byście też byli szczęśliwi i mam nadzieję, że jeszcze przy wielu filmikach ze mną zostaniecie. Jeżeli wam się podobają te filmiki, dajcie lajki, piszcie komentarze. <clears throat> To jest dla mnie bardzo ważne. Ja miałem lekcję, nawijam, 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 nawijam i jedno pytanie. A co jeżeli miłość jest zraniona? Nie? Genialnie. To są gdzieś dla mnie, i mówię, dla mnie najpiękniejsza chwila, kiedy pytasz. Nie? Dla mnie, ja bardzo lubię ach, spotykać się z ludźmi, ale to właśnie spotykać się. Nie tylko przedstawiać się, mówić o sobie, nie? Błyszczeć, ale, ale spotkać się z tobą, nie? Nie chcę ciebie zapraszać, byś godzinami siedział przed laptopem, przed telefonem, oglądał filmiki z kanału Łukasz Wołczyk. Ale jeżeli nie możemy ze sobą porozmawiać w szkole, albo jest to utrudnione, przerwy są krótkie i tak dalej, zawsze jest to jakiś alternatywny, oby nie główny, no sposób komunikowania się. Także jeżeli masz ochotę coś powiedzieć, masz ochotę coś zapytać, pisz w komentarza, bardzo chętnie Ci odpowiem. W linku postaram się napisać maila, także jeżeli na przykład miałoby to być coś dłuższego, zapraszam. Podobnie, jeżeli masz jakieś pomysły, które mogłyby mi pomóc w prowadzeniu tego kanału, polecam, daj znać. A myślę, że na razie to wszystko i tak już mamy osiemnaście minut. Pozdrawiam serdecznie, z Bogiem, pa.